Cześć i czołem, witajcie w kolejnej prezentacji Snapshotu, tym razem jest to 12w04a i zaczniemy od tego, co powodowało najbardziej żarliwe dyskusje, czyli najnowszy mob. Jest to Ocelot, byliśmy bardzo blisko, mówiliśmy, że to będzie tygrys. Tak więc póki co nie, Jeb powiedział, że da się go oswoić, jednak chyba nie przy użyciu dostępnych rodzajów pożywienia. Próbowaliśmy wszystkiego, nic na niego nie działa. No i normalnie można go zabić jak każdego innego moba, nie? Zostawia po sobie. Udało nam się dojść do tego, jak można je do siebie przekonać i już wam to pokazujemy.
Doświadczenie.
Bierzemy w łapkę rybkę. Rybka, rybka, jest rybka. Podchodzimy do takiego koteczka. Czekamy. Czekamy, aż się troszkę uspokoi. I wtedy trzeba mu tą rybkę zaoferować. Z tym chyba się już nie uda. Po prostu trzeba stanąć, poczekać chwilę, aż podejdą i wtedy kliknąć prawym i mamy, jak widzicie, czarnego kotka. No i można tak zrobić z każdym kotkiem. Nie próbujcie z innymi typami jedzenia, bo to nie zadziała. A jeżeli o doświadczeniu mowa, do gry doszedł Bottle of Enchanting. Jeżeli wkurzacie się, że chcielibyście mieć na Creative'ie jakiś fajny, ulepszony miecz czy kilof, tak tylko dla zabawy, to możecie skorzystać z tej buteleczki, aby sobie ponabijać trochę doświadczenia. No i oczywiście na Creative'ie tego nie zobaczycie, ale ja wezmę sobie teraz stół do enchantowania. Zabiję w sumie jednego moba, więc powinienem mieć maksymalnie pierwszy level. Wezmę sobie na przykład ten mieczyk czy cokolwiek, wstawię. No i mam co najmniej trzeci level. Jeżeli spróbuję teraz wziąć półeczki, hops, wstawimy tak prowizorycznie, szybko. Wstawimy. Nie. Ciup, ciup. Hopsa. Jak widzicie, mogę już enchantować na szósty level. Tak więc, jeżeli chcecie się pobawić trochę z enchantingiem, to możecie spróbować właśnie w trybie Creative. Słońce zaszło? Fuck, zachodzi. No i póki jeszcze mamy chwilę, pokażę wam, jak zachowuje się szkielet w obliczu niebezpieczeństwa. Kurde, no nie zdążyłem. W każdym razie, o. W każdym razie w obliczu palenia się szkielet powinien chować się teraz pod zasłoną. No i dostał nową sztuczną inteligencję. Tak więc powinien zachować się trochę jakby mądrzej. Przetestujemy go tak, jak przetestowaliśmy wilczki i zombie, które możecie znaleźć ten test na naszym kanale.
Poza tym Jeb napisał też, że dodał flame item. Można to przetłumaczyć jako płonący przedmiot, jednak nie mam pojęcia, co to może być. Nie znalazłem tego tutaj. Jeżeli znajdziecie, to oczywiście możecie napisać w komentarzu. Dopiszemy to w filmie. No i oczywiście, jak z każdym snapshotem, naprawiono kilka mniejszych błędów. No i zupdate'owano pliki tłumaczeń. I to wszystko. Snapshot taki troszkę przymały w porównaniu do ostatniego, gdzie doszła cała dżungla. Ale fajnie, widać, że nowy pracownik naprawdę świetnie wykonuje swoją robotę, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję. I to by było na tyle. Ja się tutaj z nimi, tutaj z chłopakami pobawię. Jak coś ciekawe odkryję, to oczywiście wy też się o tym dowiecie. No i to tyle. Dzięki za uwagę. Jeżeli wam się podobało, to możecie zostawić komentarz, lajka lub subskrypcję, albo wszystkie trzy naraz.